Yo, z tej strony Arox, a to jest kolejny materiał o lokacjach w Diablo trzy. Dzisiaj zajmiemy się kryptą z kampanii z aktu pierwszego, z achievementa zajrzę pod każdy kąt. Teleportujemy się na pola niedoli i w moim przypadku wygenerowała się mapa tak, że jest ona na górze. Już jesteśmy przy. Ta krypta jest charakterystyczna, ponieważ jej mapa wygląda jak kratka, dlatego łatwo poznać. No i oczywiście, jeżeli dojdziemy na koniec tej krypty, będziemy mieli drugi poziom, a na drugim poziomie teleport na zewnątrz. To tyle ode mnie. Dzięki i na razie. Yo.